Cześć! Jestem w Vive Profit w Krakowie. Będę Wam pokazywać super perełki z naturalnych tkanin. Zobaczymy, czy uda się znaleźć lepsze rzeczy niż w Zarze.
Vive Profit to jest spory sklep, jak widzicie, jest duży wybór, ciekawe rzeczy. Zobaczcie sobie, tutaj mierzę z jedwabiem żakiecik, piękny jakościowy sweter, taką boho sukienkę i bluzkę w supermodnych trendach, druga koszula z bawełny też przepiękna i torebki też były, tutaj taka fajna, modna, koszyk. No i naprawdę same w sumie takie z fajnych materiałów sukienki. Te trzy po prostu mnie zachwyciły. Tam miała jeszcze taki tren, jest w ogóle z siedemdziesiąt procent jedwabiu. No i ta z muślinu też przesuperowa. Super spódnica, niestety rozciągniętą gumę miała. I tutaj nawet rzecz z lnu z Zary, nowa. Piękna tuniko sukienka i ta z jeansu też przesuper. Naprawdę mega. Tutaj kolejne sukienki, które też były super składem. Ta z jedwabiu, ale bardzo mała. Więcej na YouTube Ekokreatywna.